Say, say, feel that bass. We gon' shake up this place. Say, pick up, pick up that pace. Yeah, we got no time to waste. Everybody say, feel that bass. Yeah, we gon' shake up this place.
Uff, udało się, jest dwudziesta druga trzydzieści. Ściągamy tego małego potworka, ładujemy go prosto do, do garażu, będziemy z nim działać, ale chyba jutro dzisiaj sobie mm, pojadę do domu i odpocznę, ale pewnie coś przeanalizujemy. A ja teraz zabieram się szybko za zrzucenie tego sprzęta.
Do for me. What I do when I do it so beautifully. All I gotta stay is true to me. Yeah, stay winning is a mood to me. Hey, ain't nobody gotta do for me. Yep. What I do when I do it so beautifully. All I gotta stay is
No nie było tak źle, dwudziesta trzecia dwadzieścia, więc zmieściłem się w piątku, auto wstawione. Proszę bardzo. A czeka na jutrzejszy dzień, to co, Kazek? Jutro się widzimy?
Tak, jutro się widzimy.
To do zobaczenia. Do testu został nam tak naprawdę jeden dzień. Wczoraj udało się przetransportować bez żadnych problemów auto. Dzisiaj zajmujemy się tym samochodem. Ja muszę Kazimierzowi wytłumaczyć, co już takiego udało mi się zrobić, bo niestety na ostatnich testach jego nie było, a pracujemy nad tym, żeby zmienić tutaj koła i upchać cały czas te sliki, żeby nic się nie działo, że tak powiem, złego z nimi. E, więc jak tam? O, widzę, że już coś dłubiesz.
Tak.
Co dłubiesz? Próbujesz go podłączyć.
Dru drucę tutaj.
<laughs> Słuchaj, e, jak zauważyłeś, mamy problem ze slikami, nie? Ponieważ jest problem taki, że obciera w tym miejscu, a tutaj już nie za bardzo mogę to wyciąć. No musimy je przepchnąć do przodu trochę, te koła. No i druga sprawa to jest elektryka, którą właśnie tutaj będziesz chyba dłubał, ponieważ wysiadł nam przełącznik jeden, który i tak będzie do wyrzucenia. No ale ta elektryka była robiona na szybko i w sumie nigdy jej nie skończyliśmy, nie? Więc teraz będzie rzeźbienie tak, żeby objechać to, co mamy. Na przyszłościowo coś innego jest w planie.
Tak.
Co?
Od Ecumastera P M U, żeby pozbyć się tego pięknego tutaj wynalazku. No i jeszcze jakieś A D U, żeby też te wszystkie twoje geigery usunąć i zamontować coś pojedynczego, gdzie wszystkie informacje będziemy mieli w jednym miejscu.
A jak to A D U wygląda? Masz takie gdzieś?
Tak, A D U na przykład tam w Audi sobie jest, możesz zobaczyć.
Say, say, feel that bass. We gon' shake up this place.
Więc tak wygląda A D U, który będziemy montować w maluchu. E, fajna sprawa, bo usunę z deski wszystkie wskaźniki, które mam, a zastępując to jednym centralnym wyświetlaczem. Będziemy robić całą elektrykę, wszystko od nowa. To, co teraz robimy, jest tymczasowe, żeby jeszcze pojeździć ile się da, przetestować inne rzeczy. No a później wszystko idzie do zmiany.
Próbuję to wskrzesić. Zobaczymy, co tutaj jeszcze ewentualnie z tym ładowaniem, bo coś mówiłeś, że ci zdechło po dwóch kółkach.
Tak jest.
Więc najpierw przywrócimy w ogóle do życia. Zobaczymy, co jest z ładowaniem. Czy coś jeszcze nie domaga może.
Czyli co, wymieniamy teraz hebelek, tak?
Tak, wymieniamy hebelek na coś zastępczego.
Czyli to na to, tak?
Tak.
Na dwa jakieś.
Tak, teraz w tym momencie w sobotę popołudnie mamy tylko dwa osobne.
Kazimierz widzę, że tu jeszcze walczy cały czas, żeby go na jutro uruchomić.
Tak.
Tak.
Tak sobie go delikatnie tutaj drutuję. Tak, żeby było pewnie, tymczasowo.
Ja myślę, że jutro pojeździmy, tak czy tak. O, elektryka wygląda, że będzie ogarnięta, bo wiemy, co mu jest, nie?
Tak.
Bardziej się martwię o koła. Tak jak jest na tym setupie, da radę jechać. Da radę jechać, ale to nie jest fajna jazda, bo cały czas mamy w głowie, że te koła się nie mieszczą. Natomiast znaleźliśmy przyczynę, właściwie Kazimierz znalazł przyczynę tego, że on kiepsko palił, tak? Generalnie płyn od e, chłodzenia wylał się na końcówki mm, przewodów, e, zaśniedziały, no i ten prąd nie, nie przechodził po prostu. Już? Auto pali tak jak powinno, więc jutro jedziemy na pewno na sto procent, ale zajmujemy się teraz jeszcze tym przodem, jeszcze tym przodem. No jak na polu bitwy? Że co myśmy zrobili? Co ogarnęliśmy już?
No, dużo takich stykologicznych.
Elektryka jest ok, nie? Znaczy, będzie działać.
Kwestia względna, ale będzie działać.
<laughs> Dobra, czyli elektrykę mamy i tego się już pozbywamy, tego problemu na ten moment, przynajmniej do końca roku, dopóki nie będziemy jej zmieniać. No to co, zabieramy się za ostatnią rzecz, która nam pozostała na jutro.
Say, say feel that bass. We gon' shake up this place. Say pick up, pick up that pace. Yeah, we got no time to waste. Everybody say feel.
Jak możecie zobaczyć przy ostatnich testach i tak dalej, próbowałem wyciąć ile się dało, już wszystko nas blokuje, to już są zawiasy drzwi, tak naprawdę. Eee, więc no musimy odsunąć, a nie tak dużo chyba, nie? Ale, ale jednak. A na takie rzeczy jak to nie zwracajcie uwagę, to będzie błotnik zrobiony, to cały przód, ale to musimy najpierw uporać się z tymi rzeczami, przetestować to wszystko na torze i w okresie zimowym e, tym się na spokojnie zajmę. Nie wygląda to za ciekawie, nie przemyśleliśmy kiedyś tego, no nie no, robiliśmy to dziesięć lat temu ponad. Natomiast e, spróbujemy ile się da e, odsadzić te wahacze. Kazimierz właśnie toczy takie tulejki specjalnie.
Takie piękne. Mam nadzieję, że jutro pojeździmy co trochę po tym torze. No bo fajnie by było, dzięki uprzejmości e, Motoparku mamy taką możliwość i to będą kolejne testy tego samochodu. E, po tym jak umiejscowiamy go na, na slikach naszych, nie? Więc całkiem inne trzymanie, całkiem inna opona, która nie mieści się w tych nadkolach, więc to wszystko musi być jeszcze raz przemyślane, powycinane. E, mamy bardzo dużo przeróbek z tym autem, ale to zobaczycie w najbliższych odcinkach, a, a całość pewnie w przyszłym roku. Dobra, mamy pierwszą część zrobioną, pierwszą stronę właściwie. Jest sporo miejsca. A przy zakręcie w prawo cała, cały ciężar będzie szedł na lewo, lewe koło, więc no tutaj przechodzi spokojnie. Tulejki są tu dorobione.
Say, say, feel that bass. We gon' shake up this place. Say, pick up, pick up that pace. Yeah, we got no time to waste. Everybody say, feel that bass. Yeah, we gon' shake up this place.
Udało nam się te koła trochę wypchnąć do przodu, także ten skręt mamy, natomiast wyniknął jeden mały problem, ponieważ nasz MacPherson w tym miejscu przyciera, więc musimy tutaj zmienić po prostu tulejki, żeby go bardziej wycentrować na środek i powinno działać.
Do it so beautifully. All I gotta stay is true to me.
No i jest pięknie, tak jak chcieliśmy.
Teraz ustawimy jakąś geometrię.
What I do when I do it so beautifully. All I gotta stay is true to me. Say what, stay winning is a mood to me. Hey, hey, I said.
I ustawimy sobie teraz yy, znaczy naprężenie w zawiasie wstępne sprężyn, czyli tak zwany corner balance.
Dobra, generalnie jest tak, że tamto koło jest najcięższe. I mówiąc najcięższe, jest rzeczywiście najcięższe. Eee, może nie, zaczniemy od tych lżejszych. Przód mamy na tak, to mamy sto dwadzieścia siedem. Tu mamy sto pięćdziesiąt dziewięć. Lewy tył to jest dwieście trzynaście. A prawy tył, musicie uwierzyć mi na słowo, dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Z tamtej strony jest najciężej. I co zrobimy teraz?
Spróbujemy napięciem wstępnym sprężyn to troszeczkę zbalansować.
Coś może się udać?
Mhm.
No dobra, zobaczymy, na ile tutaj uda się to zrobić. E, przy późniejszym przeprojektowywaniu auta, no spróbujemy ten rozkład trochę jeszcze zmienić. Czy będziesz kręcił, mówisz?
Tak, spróbujemy coś zdziałać. Co się uda, to nie wiadomo.
Czy bardziej naprężysz sprężynę, czyli podniesiesz z tej strony wóz, to on będzie wtedy tutaj pokazywał więcej.
Mhm.
Nie da się cudów zrobić, natomiast
Jakąś tam korekcję można wykonać, nie?
dokładnie.
dwieście siedemnaście. Kilka kilo więcej na tej stronie.
Bo już tutaj
dwieście dwadzieścia.
dobiliśmy dwieście dwadzieścia.
No to jeszcze trochę.
A z tamtej ubywa.
No ale zobaczymy. dwieście pięćdziesiąt jeden.
No to tam ubywa, czyli się balansujemy.
A ile tam było?
dwieście pięćdziesiąt dziewięć. W tym, że będziesz musiał jeszcze sobie najlepiej skoczyć do środka, żeby to było z kierowcą.
No właśnie. To wsiadać?
Możesz już wsiadać. Przód też nam się ładnie wyrównał po tym.
Dobra, powinno być równo, wsiadłem.
Byle byś ręcznego nie spuścił.
Dobra.
W twoim wsiadnięciu możemy wydedukować wagę.
Ile jest? <laughs> Nie obliczaj, ile ważę.
Mhm. No, tam jeszcze troszkę podciągniemy i tył będziemy mieli porówno. Kierowcą.
Czyli co? Wystarczyło wsiąść do auta i, i się wyrównało. Ty, no ale jak schudnę, to znowu będziemy musieli ustawiać.
Doregulujemy.
<laughs> Ale te z tyłu amorki ja myślę, że musimy twardsze dać, nie?
Zdecydowanie.
Trzeba coś poszukać fajnego. Ale co, to mają być te same do Opla Corsy, czy jakieś inne mogą być?
Najlepiej takie same, żeby już nie spawać tutaj nic.
Czyli słuchajcie, jeżeli wiecie o fajnych amortyzatorach do Opla Corsy B...
A to nie był Golf?
Nie, to była Corsa B chyba.
Nie wiem. To ty kupię.
Corsa B, bo tam masz dwie śruby na tym, na kielichu. Tak, chyba. To była Corsa B. Więc jeżeli ktoś ma fajne amortyzatory lub wie, kto ma fajne amortyzatory do Corsy B, twarde, to dajcie znać. W komentarzu. Na przykład. Wagi mamy zrobione. Mniej więcej. Eee, ostatnia rzecz, no to geometria, tak?
Tak jest. Zaraz kompensujemy sprzęty i będziemy gotowi.
No, czas mamy bardzo dobry.
Mamy bardzo zbieżnego po tych tulejkach przesuwających nam osie do przodu. No i teraz możemy sobie luknąć na wszystkie parametry.
Jak? Ustawione?
Ustawione, udało się coś niecoś tutaj podziałać.
W sumie skończyliśmy wszystko.
Po godzinie drugiej. Ale generalnie auto jest złożone, gotowe, posprawdzane, płyny uzupełnione, śruby poznaczone, kąty ustawione. Możemy jechać, ale najpierw trzeba iść spać. Została nam chwila do treningu jeszcze. Wpadamy na chwilę do garażu po dwie rzeczy, ale zobaczcie. E, to jest maska zapasowa lub do już Hayabusy, ale prawdopodobnie zapasowa do czerwonego. I oto mamy nowe drzwi plastikowe tworzywa e, do czerwonego. Oczywiście no, to tak, bierzemy co mamy wziąć, czyli instalujemy sobie, żeby sprawdzać ciśnienie i, i jaka jest temperatura w slikach oraz o, biorę kask. Może coś dzisiaj będziemy trochę szybciej jeździć. Biorę kask, bo dzisiaj może być troszkę szybszej jazdy niż ostatnio. Dużo rzeczy już mamy poustawianych, więc mam nadzieję, że trochę bardziej pojeździmy dla fanu, aniżeli na sprawdzanie samych ustawień. Dobra, została nam szybka instalacja T P M S a i w zasadzie pakujemy na lawetę. Masz to gniazdo? Do pełna. Pełna jest?
Nie tak do pełna.
O, zaszalałeś. Jesteśmy piętnaście minut przed czasem, więc wszystko się udało. Teraz ściągamy auto, rozkładamy się i jedziemy testować. Auto już ustawione, nasz stragan cały rozłożony, e, więc lada moment będziemy jeździć. Jeszcze chłopaki z motoparku tam gdzieś przestawiają jakieś pachołki, żeby nam się fajnie jeździło. Płytę nam włączyli, ale, ale ja chyba nie będę trenował e, jazdy w poślizgu na slikach, <laughs> więc może tutaj chłopaki z naszej grupy pokorzystają. Daniel, będziesz jechał? Po płycie?
Tak, będę jechał, będę ćwiczył, będę upalał.
Po mokrym?
Po mokrym też.
Po mokrym? No też, możesz jechać.
Wszystko.
Dobre opony masz, więc możesz jechać. Gotowy?
Gotowy.
Siadamy.
No i jak, opowiadaj.
Dobrze, klei.
Coś więcej? <laughs> Na trzech kołach jeździsz.
Na trzech kołach jeździ. Przód jest troszkę no, za sztywny, za mało skoku.
Generalnie wszystko spoko, za wyjątkiem dalej tego błotnika, aż tnie nam lekko slika, tak? Te sliki są lekko śmieciowe, więc jakieś wagi do tego nie przywiązujemy. Natomiast będzie trzeba tutaj coś zrobić. Ewentualnie będziemy zmieniać amorki, nie? Na twardsze.
Ale i tak, zostając przy tym skoku, przy tym skoku zawiasu trzeba i tak e, doprowadzić, żeby nie obcierało.
Dobra, no to będziemy ciąć pewnie dalej.
Tak,
Do oporu. E, ustawiliśmy ciśnienia, to jest to, o czym wam mówiłem wcześniej, co instalowaliśmy przed całym wyjazdem. A teraz jest wyłączony, więc nie działa, zobaczymy, czy się zaskoczy. Ustawiliśmy sobie ciśnienia, przód na jeden osiem, tył na jeden dziewięć bara, a po dogrzanym sliku, więc e, jeszcze będziemy sprawdzać, jak na, jak na tych ciśnieniach to się wszystko będzie zachowywać. E, no i tyle, no. Ja zmieniam, ja zmieniam teraz e, uchwyt, żeby coś ponagrywać. Kazek zasiada za sterami i działamy dalej. Koniec.
Koniec już.
Już. Całe paliwo wyliśmy.
Mhm. To dobrze.
Jak?
No teraz już wieczorkiem jak suchy asfalcik to jest spoko.
<laughs> Także tak wyglądały nasze przygotowania do treningu. Trening chyba zaliczamy do udanych, wiemy nad czym popracować. A może jeszcze jeden będzie w tym roku, a jeżeli nie, to w przyszłym wyjedziemy całkiem innym samochodem. Przynajmniej taki jest plan.
Tak jest.
Do zobaczenia. Cześć.
Tak.